Czy kiedykolwiek patrzyłaś w lustro na swój prawie idealny wygląd, ale czułaś, że coś do siebie nie pasuje? To nie twoja sylwetka, ani ubrania, ani kolory, które nosisz. To buty, ten cichy detal, który może zamienić zwykły strój w niezapomniany albo całkowicie go zrujnować. Dzisiaj pokażę Ci 7 par eleganckich butów, które naprawdę pasują do wszystkiego. Od luźnych dżinsów po zwiewne sukienki czy formalne garnitury. I zostań do końca, ponieważ ostatnia para to joker, który nigdy nie zawodzi, a prawie nikt go nie zna. But numer 7. Średnie obcasy klockowe. Średni obcas klockowy to cichy sprzymierzeniec kobiety, która nie musi cierpieć, aby wyglądać majestatycznie. Czy dodaje wzrostu? Tak, ale co ważniejsze, dodaje pewności siebie, zapewnia wyrafinowaną postawę, nie zmuszając cię do myślenia o każdym kroku, jakbyś chodziła po szkle. Są chwile, kiedy mylimy elegancję z dyskomfortem. Wydaje nam się, że aby wyglądać stylowo, musimy się poświęcać, zaciskać zęby i znosić ogromne szpilki, jakby to była część munduru wyrafinowanej kobiety. Ale pozwól, że powiem ci coś z całą pewnością, jaką daje doświadczenie. To mit i to bardzo bolesny. Zamiast tego, dobra para butów na klockowym obcasie daje ci stabilność i wsparcie, których potrzebujesz. Idealnie pasują do spodni w kant, sukienek midi, spódnic w kształcie litery A, dżinsów, marynarek i eleganckich płaszczy. Unikaj zbyt wysokich modeli z grubymi podeszwami i sztywnymi materiałami. But musi dodawać prezencji, a nie sztywności. Kiedy nosisz te i wiele innych ubrań, taki obcas emanuje emocjonalną solidnością. To but, który nie musi imponować, on po prostu jest. Nie zakłóca twojego wizerunku ani ubrań, on je modeluje. Dodaje pewności sylwetce bez zmieniania naturalnego ruchu twojego ciała. I psychologicznie coś się zmienia, gdy przestajesz cierpieć, aby dobrze wyglądać. Chodzisz lepiej, uśmiechasz się więcej, rzadziej zatrzymujesz się, by pomyśleć, czy wytrzymasz cały dzień. Innymi słowy, znów zaczynasz cieszyć się chwilą, a to, królowo, jest najbardziej eleganckim dodatkiem, jaki możesz nosić. To, co nadejdzie teraz, redefiniuje, co to znaczy wyglądać klasycznie i nowocześnie jednocześnie. A jeśli podobają Ci się tego typu porady, zasubskrybuj kanał. Tutaj rozmawiamy o modzie. Tak, ale przede wszystkim o samoocenie, stylu i kobiecej sile. Bat numer 6. Nowoczesne mokasyny. Przez lata mokasyny były niesprawiedliwie zdegradowane do roli biurowego mundurka. Powód? Grube podeszwy, męski wygląd i bezkształtne fasony. Ale dzięki współczesnemu wzornictwu mokasyny odrodziły się jako najbardziej nieoczekiwanie wyrafinowane buty w twojej szafie. Dobry, nowoczesny mokasyn to uścisk między wyrafinowaną męskością a kontemplacyjną kobiecością.
Nie krzyczy, nie rywalizuje, ale też nie pozostaje niezauważony. Wnosi strukturę bez surowości i poczucie mam wszystko pod kontrolą, które tylko dojrzała kobieta potrafi nosić z taką naturalnością. Idealnie pasują do spodni typu palazzo, eleganckich spodni, plisowanych spódnic, sukienek koszulowych, dzianinowych swetrów, marynarek i długich płaszczy. Ale przede wszystkim możesz nosić mokasyny w stylizacjach półformalnych oraz takich, w których nie chcesz nosić obcasów, ale chcesz czuć się komfortowo, a jednocześnie nowocześnie i elegancko. I tutaj nie mogę nie myśleć o Julianne Moore. Jej styl jest dla nas absolutną inspiracją. Udowadnia ona, że kobiecość nie polega na pokazywaniu krągłości. Jej mokasyny są przykładem na to, jak coś prostego jest w rzeczywistości drogą do silnej kobiecości bez klisz. Dlatego unikaj przestarzałych mokasynów, zbędnych ozdób czy zbyt wyraźnych szwów. Noszenie mokasynów z pewnością siebie jest niemal deklaracją estetycznej niezależności. Mówisz światu, że nie musisz się przebierać, by czuć się kobieco. Że twój styl i twoje ubrania nie służą zewnętrznemu spojrzeniu, ale twojemu komfortowi, twojej elegancji i twojej autentyczności. I co najbardziej urocze, mają tę energię nie muszę biec, ale też nie zostaję w tyle. Królowa nie spieszy się w tych butach. Dociera tam, gdzie chce i zawsze pewnym krokiem. Dlatego musisz mieć odpowiednie obuwie. But numer 5. Minimalistyczne czarne szpilki. Są ubrania, które stanowią bazę garderoby i są buty, które stanowią bazę charakteru. Czarna szpilka o czystym designie, elegancka i bez zbędnych elementów, ma tę moc. Podnosi każdą stylizację. Tak, ale to, co naprawdę podnosi, to twoja prezencja. Ten but ma w sobie coś, co ociera się o teatralność, ale bez sceny, jakby noszenie go było intymnym aktem pewności siebie. Wspiera cię, wysmukla i, co ciekawe, sprawia, że czujesz się bardziej wyciszona na zewnątrz i silniejsza wewnątrz. Idealnie łączą się z dżinsami, czarnymi spódnicami, prostymi sukienkami midi, satynowymi bluzkami, eleganckimi spodniami, dopasowanymi garniturami, klasycznymi białymi koszulami i fakturowanymi tkaninami, takimi jak delikatny tweed. I kiedy nosisz je z tym przekonaniem, wszyscy to zauważają, droga królowo. Posiadanie czarnej szpilki to podstawa, a podstawy to ta niezapomniana elegancja, która pomaga każdemu luksusowi stać się godnym zapamiętania. Jej formuła zawsze zawiera czyste sylwetki, neutralne palety i oczywiście nienaganne czarne szpilki, nawet w jej najbardziej luźnych stylizacjach. Jej buty dają ten efekt. Tak, wyglądam bajecznie i nawet się nie starałam.
Unikaj modeli z ozdobami, niepotrzebnym błyskiem i zbyt dużą liczbą pasków. Pamiętaj, że może to być obcas lakierowany, zamszowy lub z matowej skóry, a także z wydłużonym noskiem. Siła tego buta tkwi w jego czystości. Dobra czarna szpilka wysmukla nogę, jak mało który but. Wyrzeźbia, wydłuża nogę i nadaje strukturę bez wysiłku. To wieczne obuwie eleganckiej garderoby. Nigdy nie zawodzą, nigdy nie są zbędne. Kolejny but ma dar odmładzania każdego stroju samym faktem swojego istnienia w szafie. But numer 4. Białe sneakersy. Wiem, czasami sneakersy mają złą reputację w świecie elegancji, ale istnieje jeden bardzo szczególny typ, który zasługuje na swoje miejsce na tronie. Biały sneaker, czysty, wypolerowany i minimalistyczny. Nie te grube z przesadzoną platformą, które wyglądają jak z siłowni. Mówię o tym, który zmiękcza twój look, nie odbierając mu klasy. Ten rodzaj obuwia wnosi nowoczesną i odmładzającą świeżość, która całkowicie odmienia twój krok. Tak, ale jest też elegancki, ponieważ nie ma nic bardziej szykownego niż dojrzała kobieta idąca zrelaksowanym krokiem, pewna siebie i nie tracąca stylu. Kiedy nosisz ten but, jest w tym coś rozbrajającego. Sprawia, że wyglądasz na przystępną, bliską, ale jednocześnie nowoczesną, jakbyś mówiła: tak, wiem wszystko, co przeżyłam, a mimo to mam ochotę biegać, tańczyć i zdobywać nowe przestrzenie. Idealnie łączą się z dżinsami, spódnicami w desenie, satynowymi spódnicami, a nawet eleganckimi spodniami. I choć może się to wydawać szaleństwem sprzed kilku lat, odważ się i nie bój się nosić sneakersów z casualową sukienką, którą lubisz i w której czujesz się świeżo i kobieco. Na dzień, kiedy chcesz wyglądać elegancko i zadbanie, wybierz białe sneakersy, do tego koszulę w tym samym odcieniu, wygodne niebieskie dżinsy, prostą czarną marynarkę i dla dopełnienia złote dodatki. Nie tylko będziesz wyglądać na zrelaksowaną, będziesz wyglądać nowocześnie i z klasą, jak kobieta, która wie, czego chce i potrafi wyglądać niesamowicie nawet w prostej stylizacji. Ponadto psychologicznie wyzwalają, przypominają ci, że elegancja nie stoi w konflikcie ze swobodą ruchu, ponieważ, królowo, nie musisz wybierać między dobrym wyglądem a dobrym samopoczuciem. Możesz i powinnaś mieć wszystko. Kolejny but jest jak linia światła na skórze. I nie, nie przesadzam. But numer 3. Płaskie sandały z cienkimi paskami. Są buty, które ubierają i są buty, które rysują. Płaskie sandały z paskami robią to drugie. Są niemal biżuterią na twojej skórze. Lekkie, eleganckie, kobiece, nie krzycząc o tym. A co najlepsze, wpuszczają światło, powietrze i nieodpartą nutę letniego wyrafinowania. Kiedy paski są delikatne, a design czysty, stopa wygląda na bardziej wyrafinowaną, noga na dłuższą, a całość zmienia się bez wysiłku. To idealne obuwie na gorące letnie dni, kiedy nie chcesz się zbytnio starać, ale chcesz wyglądać całkowicie niezapomnianie.
A jeśli mówimy o wiecznych stopach owiniętych w minimalizm, pomyślmy o Jessicę Albie. Jej styl dojrzał z gracją. Widzieliśmy ją niezliczoną ilość razy w płaskich sandałach w różnych stylach i zawsze wygląda spektakularnie. Ten rodzaj obuwia jest idealny do letnich sukienek, zwiewnych spódnic, rurek i kopertowych bluzek. Unikaj tych, które mają tylko jedno zapięcie, przesadzone detale i zdobienia. To optycznie skraca nogę i psuje lekkość. Ten rodzaj sandała to emocjonalny sojusznik. Odświeża twój look i twój nastrój. Sprawia, że czujesz się lżejsza, jakby twoja sylwetka unosiła się zamiast iść. A kto by tego nie chciał po 50-tce? A najlepsze jest to, że pozwalają twojej skórze oddychać, podobnie jak twojemu stylowi. Ponieważ, królowo, kiedy wpuszczasz światło, budzi się elegancja. Kolejny but ma idealną mieszankę tradycji i świeżości i obiecuje, że cię zaskoczy. But numer 2. Espadryle na platformie. Koturnie. Jest coś głęboko śródziemnomorskiego, zrelaksowanego i zmysłowego w dobrze dobranych espadrylach na platformie. Ten but nie tylko wydłuża sylwetkę bez atakowania postawy, ale także emanuje ziemską, łagodną, bardzo kobiecą elegancją. To idealna opcja, gdy chcesz wyglądać na wysoką, wysmukloną i czuć się komfortowo. Wszystko w tym samym czasie. Ponieważ tak, królowo, nie jesteśmy tu, by cierpieć dla estetyki. Jesteśmy tu, by się nią cieszyć. Espadryle na platformie to idealna para dla twoich wiosennych i letnich stylizacji. Naturalna faktura podeszwy wnosi wizualne ciepło, a design otula stopę w korzystny sposób, nie zamykając jej całkowicie. Są wszechstronne, wygodne i wizualnie bardzo korzystne dla nogi, zwłaszcza jeśli wybierzesz te, które odsłaniają nieco stopę. Efekt jest natychmiastowy. Bardziej wydłużona figura, prostsza postawa i szyk bez wysiłku. Łącz je z sukienkami koszulowymi, lnianymi spodniami, kombinezonami, casualowymi sukienkami i różnorodnymi ubraniami, ponieważ ten but ma bardzo szczególną jakość emocjonalną. Łączy cię z twoją najbardziej zrelaksowaną i autentyczną wersją. Sprawia, że czujesz się jak na wakacjach. Nawet jeśli tylko idziesz do supermarketu. Ma ten klimat: nie staram się, ale wyglądam bosko. A to, droga moja, jest supermocą, o której nikt nie mówi, a której wszystkie potrzebujemy. Wyobraź sobie popołudnie na plaży, kiedy zakładasz pasiastą sukienkę koszulową, espadryle na platformie, a do tego okulary przeciwsłoneczne. Aby dopełnić strój, wybierz słomkową torbę i dodatki. Dzięki temu nie tylko będziesz wyglądać stylowo latem, ale także elegancko. Unikaj platform, które pokazują palce i są zbyt wysokie i ciężkie. To psuje harmonię i wzmacnia efekt wizualny. Ponadto stabilność, jaką oferuje platforma, jest niemal terapeutyczna. Nie walczysz ani z podłożem, ani z równowagą, ani z czasem. Po prostu idziesz lekko, jakby każdy krok mówił: jestem tam, gdzie chcę być.
I tego uczucia, królowo, nie kupisz u żadnego projektanta. Wybiera się je każdego ranka. A teraz przygotuj się, bo but, który nadchodzi, to cichy klejnot, legenda i tak, pasuje do wszystkiego. But numer 1. Dwukolorowe czółenka. Są buty piękne, są buty funkcjonalne i są te, które są żywą historią mody. But dwukolorowy, jasny w korpusie, ciemny na czubku, to znacznie więcej niż elegancki wybór. To strategia wizualna, ikona kultury i podpis stylu, który mówi bez słów. Ciemny czubek działa jak wizualna kotwica, wysmukla sylwetkę, wydłuża nogę i, jakby tego było mało, łączy się absolutnie ze wszystkim bez wysiłku. Ten rodzaj buta jest idealny dla kobiet, które wiedzą, że prawdziwy luksus tkwi w szczegółach. Jego estetyka jest wyrafinowana, ale wcale nie pretensjonalna. To jeden z tych butów, które nie potrzebują przedstawiania. Kiedy go nosisz, przekaz jest jasny. Mam styl i pomogą ci mieć pewny element w każdej chwili. Unikaj zbyt agresywnych kontrastów, ponieważ zmniejszają prezencję. Siła tego buta tkwi w łagodności kontrastu, nie w krzyku. A jeśli mówimy o ikonach, nie możemy pominąć wiecznej Caroliny Herrera. Choć ten but został spopularyzowany przez Chanel, Carolina przekształciła go w symbol stanowczej delikatności, zawsze z tym spokojnym spojrzeniem, które mówiło: nie potrzebuję więcej. Ten but, królowo, ma duszę dziedzictwa i dlatego możesz go łączyć z każdym ubraniem. Łączy cię z kobietami, które odcisnęły piętno na historii elegancją bez hałasu, bez wysiłku, ponadczasową. I kiedy go nosisz, nie jesteś tylko ubrana. Zamieszkujesz linię stylu, która przekracza wiek i przelotne mody. Pamiętaj, że możesz je znaleźć w formie balerinek, szpilek i butów na klockowym obcasie. Jest coś magicznego w sposobie, w jaki ciemny czubek prowadzi wzrok i nadaje kierunek krokowi. Psychologicznie wnosi strukturę. Wyglądasz na bardziej poukładaną, bardziej zdecydowaną, bardziej sobą. To tak, jakby każdy krok, który w nich robisz, mówił: już nie szukam, znalazłam się. I to, droga królowo, jest rodzajem elegancji, której nie uczy się z magazynów. W niej się chodzi. Jeśli dotarłaś aż tutaj, napisz w komentarzu: chodzę ze stylem.